Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Pan Mateuszek dwa. Dzisiaj, słuchajcie, równamy sobie torfowiska, chcę wam tutaj pokazać. Bo bardzo fajna przygoda się szykuje, taka sama jak dwa lata temu. Rok temu, słuchajcie, równałem to wałkami, ale nie było to takie fajne, bo te wałki się... Łatwo jest traktor utopić, bo jak to się zapcha, przytrzyma, ten torf wiadomo jest lepki bardzo, to... Łatwo jest utopić, a brony w sumie też, ale wydaje mi się, że troszeczkę, e, troszeczkę łatwiej ten traktor ma ciągnąć to. A to jest bardzo podmokły teren, nie? Trzeba bardzo uważać. I bardzo to podobnie jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim to było, tak, dokładnie, bo to było dwa lata temu. No tylko, że inną czterdziestkę, słuchajcie, podpiąłem, zieloną, nie? Dwa lata temu równałem czerwoną, jak ktoś nie widział, to zapraszam na ten odcinek, znajdziecie go na, na tym kanale, na którym teraz oglądacie filma. Eee, powiem wam, że wolę ten traktor bardziej, nie? Bo jakoś tak bardziej mi odpowiada. Eee, eee, nawet ostatnio taki kolega dobry mnie pytał, czemu ty nie jeździsz tą czerwoną? Ja powiem, no bo wolę po prostu ten, to jest niby ten sam, ale słuchajcie, jakoś tak wejdę tutaj, pokażę wam czemu. No, słuchajcie, jakoś tak przyzwyczajony jestem do tego ciągnika. To jest, słuchajcie, niższy fotel i niższa kierownica, mniejsza, nie? Jak ja wsiadam do tego czerwonego, to jakoś tak inaczej mi się jedzie pierwszy moment i jakoś tak wolę się jednego ciągnika trzymać, po prostu przyzwyczajenie takie, nie wiecie. Tutaj biegi fajno, fajno leciutko wchodzą w ogóle, lżej niż w czerwonej, mimo że to jest ta sama skrzynia, nie wiem o co tu chodzi, może tyle wyrobione to jest. Naprawdę jedyneczka, dwójeczka, no, no wszystkie biegi normalnie fajno, leciutko, nie? I, i tego, no, e, co by tu powiedzieć. E, e, dziękuję za ostatnio za aktywność pod ostatnimi filmami, to nagrałem tam chyba blisko pół roku temu, tam kracowanie się żyta, nie? I takie tam inne różne filmy. No, bardzo miło, że mnie oglądacie. No i co by tutaj więcej gadać, no nie będzie ujęć ze statywu, bo statywu ze sobą nie wziąłem. Dwa lata temu nagrałem, jak ja to ze statywu równam tą czerwoną czterdziestką sześćdziesiątką, jakby to tam nazwać, nie wiem, bo to pół sześćdziesiątka, pół czterdziestka, no w sumie ten tak samo, nie? I tego, no może tam później dogram, jak się coś ciekawego będzie działo czy coś, ale ale jak nie dogram, to jest to ostatnie ujęcie w tym filmie. Także tyle, no.